Dzień dobry Państwu. W jednym z ostatnich materiałów zebrałem dla Was historię rosyjskich żołnierzy, które pokazywały, że służba w ich armii to prawdziwy koszmar. I pod tamtym materiałem pojawił się komentarz z pytaniem, dlaczego w takim razie rosyjscy żołnierze nie oddają się do ukraińskiej niewoli. Uznałem, że odpowiedź na to pytanie jest warta całego osobnego odcinka. Zacznijmy od tego, że rosyjscy żołnierze od czasu do czasu do niewoli trafiają. Nawet na przykład na odcinku pokrowskim, gdzie walki są najbardziej intensywne i gdzie wydawałoby się, że Rosjanom idzie najlepiej, gdzie mają zebrane największe siły, tam także regularnie można przeczytać o takich przypadkach i zobaczyć materiały, które to potwierdzają. Natomiast zacząłbym od najprostszej odpowiedzi. O wiele łatwiej i bezpieczniej rosyjskiemu żołnierzowi jest po prostu uciec. Nie na zachód do Ukraińców, tylko na wschód do swoich, ukryć się w swoim rodzinnym mieście albo po prostu dać się złapać policji i wylądować w więzieniu. To często jest wręcz bezpieczniejsza opcja. Dlaczego? Wynika to z wielu różnych czynników i już je sobie tutaj po kolei omówimy, ale zacznę od wypowiedzi rosyjskiego jeńca, który wypowiedział się na kanale Jurija Butusowa. On nam zdradził, jaka była kara za próbę oddania się do niewoli. Oczywiście, jeśli rosyjski żołnierz skutecznie trafi do ukraińskiej niewoli, to jego dowódcy tej groźby nie zrealizują, no przynajmniej do momentu, w którym jeńcy nie zostaną wymienieni. A prędzej czy później prawdopodobnie dojdzie do wymiany wszystkich na wszystkich. Jak bardzo kreatywni byli rosyjscy oficerowie przy wymyślaniu tej kary, no myślę, że to jest mocne 9 na 10. Oni grozili żołnierzom swoim, że będą im wtłaczać piankę montażową do, nazwijmy to w ten sposób, tylnich jam ciała. Oczywiście chodzi o to, co u nas się określa czasem jako 4 litery. Pianka montażowa, jak wiecie, puchnie i twardnieje. Więc jest to przerażająca tortura. Czy faktycznie była ona stosowana realnie, czy tylko nią grozili? Tutaj nie mam pewności, ale biorąc pod uwagę Jak często słyszymy o torturach dokonywanych przez rosyjskich oficerów na ukraińskich jeńcach i rosyjskich żołnierzach, należy założyć, że te groźby nie były puste. Więc oczywiście mamy tutaj pierwszą warstwę problemu, czyli po prostu groźby, szkolenie, propaganda, oddziaływanie psychologiczne na różnych poziomach. Przy czym jest to oddziaływanie zarówno pozytywne, oczywiście ludziom się wpaja idee patriotyczne, wychowuje się rosyjskich żołnierzy telewizorem, opowiada im się o tym, jak walczą z nazistami ukraińskimi. Oczywiście tutaj robię w powietrzu cudzysłów, bo oni z nazizmem mają tyle wspólnego, co ja z helikopterem szturmowym Apache. No, kiedyś widziałem w podręczniku. Więc straszą ich tym i jednocześnie opowiadają o tym, jakim wielkim honorem jest obrona ojczyzny, której przecież nikt nie napadał, ale na tym właśnie polega manipulacja. Między innymi na tym, że się kłamie. Więc oni ich okłamują, opowiadają o tym, jak ważna jest to walka, o tym, jak bardzo ważne jest, by rosyjski żołnierz zachował się honorowo i mamy realnie potwierdzone wizualnie bardzo liczne przypadki, kiedy żołnierze rosyjscy popełniają samolikwidację na polu walki, choć to wynika według zeznań rosyjskich żołnierzy także i z tego, że bardzo trudno jest tam o ewakuację medyczną i oni po prostu przyspieszają swój los na różne sposoby, między innymi przy użyciu granatów, które wkładają pod kamizelkę kuloodporną. No, przerażający widok. Oczywiście nie będę tutaj tego demonstrował, ale takie materiały też są dostępne w niemałej ilości. Więc to działa. Działa przekonywanie, że przeciwnik będzie zachowywał się wobec jeńców okrutnie. Ale to nie jest tylko przekonywanie. W ostatnich miesiącach, to trwa dłuższy czas i w zasadzie od początku wojny takie przypadki się zdarzały, ale w ostatnich miesiącach nasiliły się przypadki rozstrzeliwania jeńców ukraińskich. I tutaj mamy potwierdzenia wizualne, bardzo czytelne i liczne. Jeśli chodzi o stronę rosyjską, oni straszą w mediach tym, że Ukraińcy robią dokładnie to samo, ale tutaj tych potwierdzeń wizualnych ja nie widziałem. Szukałem, nie widziałem.
Natomiast jeśli byśmy pomyśleli o pewnego rodzaju funkcjonalności takiego traktowania jeńców, to okaże się, że niestety to nie jest czyste okrucieństwo wobec ukraińskich jeńców. Rosyjscy żołnierze wiedzą, że to się dzieje i wiedzą, że Ukraińcy są za to wściekli. No to jest absolutnie zrozumiała reakcja, więc rosyjscy oficerowie, rozkazując, by rozstrzeliwać ukraińskich jeńców, działają psychologicznie na własnych żołnierzy. Bo ten własny żołnierz, kiedy będzie myślał o tym, czy by się przypadkiem nie poddać, ma w głowie, że na jego odcinku frontu 3 tygodnie temu ukraińskich żołnierzy rozstrzelali. I on się zastanawia, czy oni przypadkiem nie będą się na mnie za to mścili, jak ja się oddam do niewoli. Bo no, to nie jest absurdalna myśl. Ludzie mają emocje, ukraińscy żołnierze też mają emocje i trudno byłoby się dziwić, jeśli byliby wściekli. Ja nie spotkałem się z takimi przypadkami, żeby faktycznie ukraińscy żołnierze się mścili na żołnierzach rosyjskich, ale jeśli tacy rosyjscy żołnierze cały czas od lat słyszą, że Ukraińcy to okrutni, nienawidzący Rosjan naziści, a jeszcze tutaj ma w głowie, że niedawno doszło do takiego rozstrzelania jeńców ukraińskich, zakładam, że to ma bardzo potężne działanie psychologiczne na tych ludzi. Ale znowu, na tym się nie kończy. Mamy także oddziaływanie bardziej bezpośrednie, to znaczy w wielu wspomnieniach rosyjskich jeńców pojawiły się wzmianki o tym, że kiedy ich koledzy na prawdopodobnie podglądzie z kamery drona zobaczyli, że rosyjscy żołnierze się poddają, to pojawiało się tak zwane friendly fire, czyli pociski moździerzowe, zrzuty z dronów próbowały wyeliminować tych poddających się rosyjskich żołnierzy. Armia rosyjska jest okrutna i to w historii było bardzo częste. Armie bardzo często dokonywały ludobójstw, masakr i tak dalej. Natomiast armia rosyjska, co jest dość nietypowe, jest okrutna sama wobec siebie. Więc tutaj nie widzę żadnego powodu, żeby nie wierzyć w tę historię, że rosyjscy żołnierze po prostu próbowali, czasem pewnie skutecznie, eliminować takich oddających się do niewoli kolegów. Przy czym tutaj oczywiście mamy pewne zaburzenie poznawcze, bo my znamy tę historię od tych rosyjskich żołnierzy, którzy przeżyli i trafili do niewoli i opowiedzieli o tym przed kamerą albo pisemnie, a ilu z nich nie przeżyło, ilu próbowało się oddać do niewoli i po prostu tego nie przeżyło. Przy czym to dotyczy przede wszystkim sytuacji, kiedy faktycznie obie strony są już blisko. Natomiast pojawia się tutaj jeszcze aspekt czysto techniczny i on też jest istotny, bo bardzo często jest tak, że rosyjski żołnierz siedzi w okopie, otoczony swoimi i jak on ma się poddać? Oczywiście najprościej byłoby w trakcie szturmu, tylko że ten szturm najczęściej jest zatrzymywany gdzieś na tym pasie ziemi niczyjej, dronami, moździerzami i tak dalej. I nie jest powiedziane, że to, że ten żołnierz podniesie ręce do góry, nie jest powiedziane, że to zostanie zauważone. A to musi być zauważone, te ręce w górze, jakaś biała flaga improwizowana, to musi być zauważone, żeby ukraińscy żołnierze przestali strzelać. Ale jednocześnie, jeśli Ukraińcy zauważą ten gest, to mogą to zauważyć swoi, którzy po prostu cię zlikwidują. Dodajmy do tego, że próba przedarcia się na stronę przeciwnika to nie jest tylko zagrożenie ze strony dronów, moździerzy, artylerii, broni strzeleckiej, snajperów i tak dalej, choć tego już by wystarczyło, ale są jeszcze miny. Jeśli, wyobraźmy sobie, jest 10 rosyjskich żołnierzy na pozycji i oni wszyscy powiedzą, mamy dość, idziemy do niewoli. Powiedzmy, że tak by się zdarzyło. To oni jeszcze muszą wiedzieć, którędy iść, żeby nie natknąć się na te miny. A tutaj już pojawia się pytanie, kogo zapytać. Najczęściej w tych relacjach w skali całej wojny nielicznych, ale pojawiających się w mediach, relacjach żołnierzy, którzy faktycznie zdecydowali się poddać, pojawia się zazwyczaj historia długotrwałego kontaktu z wojskiem ukraińskim. Są tutaj specjalne kanały kontaktu, które pozwalają rosyjskim żołnierzom przygotować takie poddanie się. Ale to nie jest proste, to jest długotrwały proces.
Istnieje szansa, że takie rozmowy zostaną przechwycone przez FSB, że ktoś doniesie, bo zobaczy, jak taki żołnierz z kimś pisze jakieś podejrzane wiadomości. Zdarza się, że tacy żołnierze faktycznie uciekają, że wtedy pojawia się cała procedura, cała ścieżka, którędy taki żołnierz, taki dezerter ma przejść, uciec, gdzie spotka się z ukraińską stroną, która prowadzi taką procedurę. To jest skomplikowana operacja, która po prostu też nie zawsze się udaje i wymaga, żeby taki rosyjski żołnierz był bardzo zdecydowany. Pojawiają się jeszcze kwestie motywacji związanych z rodziną i finansami. Bardzo wielu rosyjskich żołnierzy jest tam na wojnie, bo potrzebuje pieniędzy. Potrzebuje ich dla rodziny. Jeśli ucieknie, zdezerteruje, to nie będzie tych wypłat. Więc on po prostu woli ryzykować życie, bo po to tam przyszedł. Bo boi się, że jeśli będzie dezerterem, to jego rodzina będzie miała problemy finansowe i być może administracyjne. Kto wie, może matka, żona, ojciec, brat stracą pracę, bo są rodziną dezertera, a na pewno po prostu rodzina straci dostęp do pieniędzy, które zapewnia służba w armii. To też jest bardzo istotne. Na pewno pojawia się też strach o to, co będzie po wojnie. On wróci i co dalej. Więc tutaj sytuacja jest złożona, bardzo wielowątkowa, ale nie jest to proste. A jeszcze dodajmy tutaj na temat tego scenariusza, w którym 10 rosyjskich żołnierzy poddało się wspólnie. Też trzeba powiedzieć jasno, przynajmniej od czasów radzieckich, i to do dziś jest aktualne, rosyjskie państwo działa w taki sposób, by rozbijać więzi międzyludzkie, umiejętność dogadywania się między sobą, tworzenia jakichkolwiek wspólnot i to działa. Rosjanie nie potrafią bardzo często działać wspólnie i to jest ich prawdopodobnie jednym z trzech, czterech największych problemów jako społeczeństwa. Na tym się opiera w dużym stopniu putinowska władza, bo cała masa ludzi, miliony ludzi mają tam porachunki z władzą i bardzo chcieliby je wyrównać, ale czują się w tym samotni i nie są w stanie zrozumieć, że jest ich wielu i że mogą to wspólnie zrealizować. No tylko, że jest to im w sposób przemyślany, kompetentny odebrane.
KGB, wcześniej CK i inne służby mają w tym 10 wiele, przepraszam, jeszcze raz to powiedzmy. Służby radzieckie, a później rosyjskie, od WCK aż do obecnego FSB mają wiele dziesięcioleci doświadczenia w pracy z ludźmi, a niestety ludzie nie mają odpowiednich kompetencji, żeby się przed tym bronić. I tutaj także rosyjskie państwo pilnowało, żeby przypadkiem Rosjanie się tego nie uczyli. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do końca, choć akurat dzisiaj się szczególnie nie rozgadałem. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.